Stara męska dziwka jechała. Ciąg dalszy. Wyjeżdżam, cweluchy się mijają. Tam taki pan, zawsze go zabierałem, bo kiedyś z nim pracowałem i pomagał córce, więc no głupi jest, bo tam cweluchy się zawsze mijają, bo w klanie mądry to się sprzedaje po prostu. No i to jest właśnie szacunek do takich ludzi, kurwa. To są męskie dziwki, kurwa. Tam jest szacunek do tego, co się sprzedaje, a nie do tego, co zapierdala. Calutką noc trąbili, jak popierdoleni. Na bok się przewracam, trąbi, kurwa. Czyli kamery były całą noc sprawne.